Dwudziestej.
Na piękne chwile z programem zaprasza sponsor, właściciel sklepu internetowego apart kropka p l.
Sponsorem programu jest Indykpol, producent parówek jedynek z mięsa indyka w nowych opakowaniach.
Jeśli chcesz przeżyć, zostań ze mną.
Film, który można oglądać w nieskończoność. Szklana pułapka. Jutro o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć w Polsacie. Przyjaźń niejedno ma imię. Zwłaszcza w obliczu wspólnego wroga.
Zapowiedzieli, że zwolnią do dwóch tysięcy pracowników.
Kryzys. Zabawimy się. Mam kasę z odprawy.
Zabieram was do hotelu, wizyta w ratuszu, a potem, potem się zobaczy.
Wzięli nas za jakichś Niemców.
Wkręceni w środę o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć.
Ktoś usiłował przejąć pańską tożsamość. Popełniają przestępstwo jako pan.
Cudze życie
Na Florydzie jest ktoś, kto nazywa się jak ja. Kupuje sprzęt plażowy, czyści mi kartę.
bywa ciekawsze niż własne.
Ja to zrobiłem. Mam cię.
Złodziej tożsamości. W środę o dwudziestej drugiej pięć w Polsacie.
Czy znasz już